W Skyrim możemy adoptować dowolne dziecko, wystarczy, że nie będzie ono miało rodziców. Przykładowo w Rzecznej Puszczy mamy Dortę, czyli córkę kowala Alvora. A jednak w momencie, kiedy jej rodzice zginą, to możemy ją adoptować jako swoją córkę. Dialog nie pojawia się od razu, gdyż jest ona tak jakby przerażona śmiercią, śmiercią rodziców. Dopiero później, kiedy do niej wrócimy, to możemy właśnie jej zaproponować, że ją zaadoptujemy. Jest to trochę przerażające, no ale tak działa ta mechanika gry.
Co... Co ja teraz zrobię? Moi... Moi rodzice umarli i... I jestem całkiem sama. Poważnie? Masz jakiś dom, w którym mogę zamieszkać? Ojej! Ale... No... Ta! Dziękuję, proszę pa... Um, tato, obiecuję, że będę najlepszą córką na świecie.
Gdy korzystamy w grze z tarczy, to możemy wyprowadzać bardzo szybkie uderzenia tą właśnie tarczą w przeciwnika. Wystarczy, że w momencie, kiedy będziemy nią uderzać, to w tym momencie również klikniemy klawisz skradania się. Jeżeli będziemy tak spamować, to będziemy zadawać bardzo, bardzo szybkie ciosy tą tarczą, nawet jeżeli nie będziemy mieć już kondycji. Jeżeli chcemy, żeby nasza retoryka rozwijała się efektywnie, to nie opłaca się sprzedawać dużej ilości zestakowanych przedmiotów naraz u handlarza, gdyż wtedy rozwój tej umiejętności, umiejętności retoryki jest po prostu taki, jak gdybyśmy sprzedali jeden z tych przedmiotów. Jednak jeżeli będziemy właśnie te przedmioty sprzedawać pojedynczo, to za każdym razem ten postęp będzie właśnie taki, taki sam, więc w momencie, kiedy ja tutaj na filmie posiadam siedemnaście czarnych klejnotów duszy, to gdy sprzedam je wszystkie, to postęp będzie taki sam, jak w momencie, gdybym sprzedawał je po prostu jeden e, za, za każdym razem.
Dla mnie jednak jest bardzo cenne. Daj mi... Dla niektórych to nic. Dla mnie... Rozejrzyj się.
Podczas wykonywania daedrycznego questa Zew Boethiah mamy udać się w pewn- do pewnej lokalizacji i tam zgładzić byłego czempiona Boethiah i zająć jego miejsce. Normalnie sprawa wygląda tak, że gdy się tam do niego udajemy, to on od razu nas atakuje, musimy go pokonać i później mm, pojawi się cały dialog z Boethiah i, i przejęcie jego zbroi. Natomiast możemy przed walką z tym właśnie czempionem użyć przykładowo umiejętności Głos Cesarza, by go uspokoić. Wtedy nie podejmie on walki i będziemy mogli przeprowadzić z nim dialog.
Mówiłem ci, skończyłem z tym. Mam już zbyt wiele krwi na rękach. Zapamiętaj me słowa. A Boethiah powtarza wciąż, że należy zostawić coś. Za każdym razem, gdy życie mężczyzny ratuje zbroja wykuta przez... Możesz zatem przekazać tej bezdusznej daedryckiej dziwce, że skończyłem z odwalaniem dla niej brudnej roboty. Tylko ludzie bez serca nie czują strachu. Ja strach znam, ale nie ma on nade mną władzy. Jeśli chcesz ze mną walczyć, miejmy to już za sobą. Hmm.